Dzień dobry, Chrystus zmartwychwstał. Kolejny tydzień. Cieszę się, że zaczynamy ten tydzień w poniedziałek od spotkania się z Jezusem w Słowie Bożym. Cieszę się, że jesteście tutaj. Dzisiaj, słuchajcie, od razu powiem jedną rzecz. Na koniec tego naszego spotkania mam bardzo ważną informację, taką techniczną, organizacyjną, szczególnie ważną dla nocnych marków albo porannych ptaszków, czyli tych osób, które oglądają, uczestniczą w tych naszych spotkaniach wcześnie, bardzo wcześnie rano. Więc jeśli jesteś taką osobą, poczekaj do końca, bo tam mam dla ciebie ważną wiadomość, ale nie chcę od niej zaczynać. Dzisiaj oczywiście, jak każdego dnia, zaczynamy od Słowa Bożego i tradycyjnie najpierw prosimy Ducha Świętego o to, żeby przyszedł do naszych serc i nas w tym spotkaniu prowadził. Duchu Święty, przyjdź. Duchu Święty, oświeć nasze serca. Duchu Święty, rozświetlaj nasze umysły Słowem, Słowem Boga żyjącego, Słowem żywym, aby to Słowo ożywiło naszą wiarę, ożywiło nasze życie. Amen. Pamiętacie, ci, którzy byliście w zeszłym tygodniu, że czytaliśmy historię z początków Ewangelii według świętego Łukasza i naszym bohaterem był Zachariasz. Zachariasz, do którego przychodzi anioł z dobrą nowiną o tym, że urodzi mu się syn. Jeżeli nie oglądałeś tych wcześniejszych odcinków, to zapraszam cię. One nie są długie. Obejrzyj sobie te wcześniejsze nasze spotkania. Dla tych, co są właśnie pierwszy raz, też informacja bardzo szybka. W tych naszych kanapkach ze słowa po prostu idziemy w tej chwili w Ewangelii według świętego Łukasza, czytamy tekst i zatrzymujemy się na wersetach, które w jakiś sposób, no tutaj to ja dokonuję wyboru, dotykają mnie i dzielę się tym z tobą, z wiarą, że to również w jakiś sposób dotyka twojego życia. Dzisiaj mamy takie słowo właśnie z Ewangelii według świętego Łukasza i to jest pierwszy rozdział i werset 18. Dla kontekstu przeczytam kilka wersetów wcześniej i ten właśnie 18 werset.
Anioł odezwał się do Zachariasza. Nie bój się, Zachariaszu, twoja modlitwa została wysłuchana. Elżbieta, twoja żona, urodzi ci syna. Nazwiesz go imieniem Jan. Radość nastanie dla ciebie i wesele. Z jego narodzin wielu cieszyć się będzie, bo wielki on będzie przed Panem. I teraz werset 18. Zachariasz zapytał anioła, na podstawie czego przekonam się, przepraszam jeszcze raz, na podstawie czego przekonam się o tym? Przecież ja stary już jestem, a również moja żona jest już w podeszłym wieku. I kiedy czytam ten werset, to pytanie Zachariasza, to zawsze nurtowało mnie to, dlaczego anioł tak bardzo różny sposób reaguje na to pytanie Zachariasza i na pytanie Maryi w tym samym rozdziale, ponieważ po Zachariaszu anioł wybiera się do Maryi, żeby zwiastować, żeby przynieść jej dobrą nowinę o tym, że urodzi Zbawiciela, Jezusa. I tam Maryja na tą wiadomość, na to zaproszenie daje taką odpowiedź, takie pytanie. Jak to będzie, skoro męża jeszcze nie znam? I to mnie zastanawiało. Przecież obydwoje mają pytanie w zasadzie o to, jak to się stanie. No bo anioł przychodzi z zaskakującą, umówmy się, bardzo zaskakującą informacją, więc normalne jest to, że ale jak? W jaki sposób? Jestem już dziadkiem, to jak mi się urodzi syn? Jestem jeszcze młodą dziewczyną, nie mam męża, jak mi się urodzi syn? Więc wydawało mi się zawsze, że ten anioł no tak dość niesympatycznie traktuje Zachariasza, bo chwilę potem mu zapowiada, że z powodu jego niewiary ten będzie niemy, aż się urodzi jego syn. Ale nie o tym dzisiejsze nasze spotkanie, o tym sobie powiemy jutro. Natomiast dzisiaj chcę zatrzymać się na tym pytaniu, bo wydaje mi się, to co ja dzisiaj jakby widzę w tym słowie, klucz do rozwiązania wcale nie jest w samych słowach Zachariasza. Nie na to reaguje posłaniec. Problemem w gruncie rzeczy jest to, co się kryje za tymi słowami. I to jest dzisiaj taka wiadomość, słowo przede wszystkim dla tych, nie tylko, ale przede wszystkim dla tych, którzy już długo są z Panem, długo są na drodze z Bogiem. Dawno temu już spotkali Jezusa i mają doświadczenie wiary.
Wiecie, ja to mówię to słowo dzisiaj bardzo mocno również do siebie. Sytuacja jest często taka, że przez lata chodzenia z Bogiem człowiek się przyzwyczaja do pewnych sposobów, w jakie Bóg działa. Ale przede wszystkim z upływającym wiekiem, a Zachariasz ma już doświadczenie życiowe, po prostu zaczynasz rozumieć istotę rzeczy, istotę spraw i wiesz, jak rzeczy się mają. I masz bardzo duże własne doświadczenie życiowe. I to doświadczenie uczy cię. I to dobrze. To jest mądrość. Tak? To jest mądrość, która się odkłada z latami i tak powinno być. Problem pojawia się wtedy, kiedy to twoje doświadczenie przykrywa działanie Boga w tobie i w świecie. Kiedy zaczynasz traktować Boga jako mechanizm, jako zasadę, jako sposób, a nie żywą osobę w twoim życiu i w dziejach świata. Ponieważ masz doświadczenie, więc w zasadzie już nie dasz się zaskoczyć. A twoje doświadczenie religijne daje ci jeszcze jedną rzecz. Daje ci język. Daje ci słowa, za którymi możesz ukryć w zasadzie pewien rodzaj niewiary w to, że Bóg coś zrobi zaskakującego, że może zrobić coś inaczej niż robił w twoim życiu do tej pory. I ja to wiem, i ci, którzy chodzą z Bogiem i mają już to doświadczenie, też wiedzą, że z czasem nabywasz języka, którym możesz przykryć wszystko. Języka religijnego, którym możesz przykryć niewiarę, możesz przykryć własne pomysły, którym możesz przykryć w zasadzie każdą podłość. Nadać temu pewien sens religijny. I to jest bardzo, bardzo niebezpieczny moment życia, ponieważ paradoksalnie twoje doświadczenie i twój język mogą oślepić twoje serce. I to, do czego chcę cię dzisiaj zaprosić, to do tego, żeby dać się znowu Bogu zaskoczyć.
Zapraszam Cię dzisiaj do tego, żeby nie być jak Zachariasz, żeby nie ukrywać swojego serca za pewnym językiem i za pewnym doświadczeniem. Daj się Bogu zaskoczyć, bo to, co chcę Ci dzisiaj powiedzieć, niezależnie od tego, ile masz lat, niezależnie od tego, jakie jest Twoje doświadczenie, Bóg wciąż ma dla Twojego życia rzeczy zaskakujące. Wciąż chce przychodzić do Ciebie i Ciebie zaskakiwać. Więc bądź gotów, bądź gotowa na zmianę. Nie dla samej zmiany, tylko dlatego, że Bóg wciąż jest młody, że Bóg wciąż jest żywy, że Bóg wciąż jest aktywny. Wciąż jest. On jest dzisiaj, On był wczoraj i będzie jutro. I On się nie zmienia. Daj Mu się zaskoczyć. Zapraszam Cię dzisiaj do nowego otwarcia, do otwarcia serca, do otwarcia oczu wiary. Panie Jezu Chryste, prosimy Ciebie dzisiaj, przyjdź do nas. Przyjdź do nas z nowym otwarciem, z nowym powiewem, z nową rzeczywistością. Panie Jezu Chryste, ja dzisiaj Tobie otwieram w szczerości moje serce. Serce, które jest już doświadczone i serce, które jest niechętne do tego, żeby dać się zaskakiwać. Bo wiele rzeczy już wiem. Przyjdź, Jezu. Przyjdź, Jezu. Przyjdź, Jezu, i wlej nową wiarę, nową nadzieję, nową miłość w moje serce. Dziękuję Ci, Jezu, że Ty zawsze jesteś blisko mnie. Dziękuję Ci, Jezu, że Ty zawsze jesteś gotowy, żywy, prawdziwy i masz wciąż nowe plany, nowe zaproszenia dla mnie. Amen. Teraz propozycja. Zapraszam Cię do przeczytania już po tym naszym spotkaniu Psalmu 27. I tradycyjnie ci, którzy już byli w zeszłym tygodniu na naszym spotkaniu i jedli naszą kanapkę ze słowa, już wiedzą, co robić, a ci, którzy są po raz pierwszy, Informacja, robimy to w ten sposób, że już właśnie po spotkaniu bierzemy do ręki Pismo Święte, weź Twoją Biblię, otwórz Psalm 27 i go przeczytaj. Przeczytaj go na głos, nie musi być bardzo głośno, ale ważne, żeby usłyszeć słowo, bo wiara rodzi się z tego, co się słyszy. Ten psalm jest też Twoją modlitwą, więc przeczytaj go i potem zobacz w czasie czytania, który werset, które słowo dotyka Twojego serca. I wtedy, kiedy już to słowo, ten werset, to słowo przeczytasz, zrób dwie rzeczy. Podziękuj Bogu za coś z Twojego życia na podstawie tego wersetu, który Cię dotknął, i uwielbij Boga w tym wersecie. Te dwie rzeczy. To na dzisiaj tyle. Dobrego dnia Ci życzę, błogosławionego i spotykamy się jutro rano. A teraz ważna, ważna informacja, o której wspominałem na początku. Ze względu na sposób, w jaki działa przede wszystkim Facebook, bo teraz to dotyczy osób, które są na Facebooku, muszę zrobić pewną modyfikację czasu emisji. To znaczy to jest tak, jak wiecie, to spotkanie nasze jest live, tak? Znaczy nie, to nie jest w cudzysłowie live, tylko to jest prawdziwy live. Ja tego nie edytuję, to rzeczywiście idzie na żywo. Ale ponieważ robię to o bardzo wczesnej porze, około trzeciej, teraz w tej chwili jest godzina 2:59 u mnie w Anglii, czyli jest godzina później w Polsce. To oznacza, że na następnych kilka godzin nikt albo prawie nikt nie będzie tego live'a oglądał. I wtedy Facebook interpretuje tę sytuację jako taką, że ten materiał jest niewartościowy, bo nikt na niego nie reaguje, nikt tego nie ogląda. I ja to widzę w statystykach. Te live'y docierają do bardzo niewielkiej grupki osób. Dlatego, ponieważ oprogramowanie, którego używam, mi to umożliwia, w czasie rzeczywistym to nagranie trafia na YouTube. I teraz właśnie informacja dla tych, którzy są wczesnymi porannymi ptaszkami, albo pracują w nocy, albo jeszcze nie śpią. Jeżeli chcesz uczestniczyć w tych spotkaniach w tym swoim czasie nocnym, to zapraszam Cię na YouTube, na kanał Krawczak TV. Jeżeli wpiszesz sobie w wyszukiwarce na YouTubie Spiżarnia Wiary albo Krawczak TV, trafisz na pewno na ten kanał, zasubskrybuj go i włącz dzwoneczek. I wtedy będziesz miał informację, że ten live się właśnie pojawił i możesz uczestniczyć w spotkaniu na żywo. Natomiast na Facebooku dokładnie to samo. Będzie z pewnym przesunięciem czasowym.
Tak, żeby no, zaczynał się wcześniej, przepraszam, później, czyli w Polsce realnie o godzinie 5:30 i wtedy jest szansa, że ten live nie będzie tak bardzo ukrywany. Tyle na dzisiaj. Widzimy się jutro. Dobrego dnia.